Uwielbiamy atrakcje związane z adrenaliną. Jedne z naszych najlepszych wspomnień są związane z parkiem rozrywki w Kalifornii, kładami w Meksyku, skuterami wodnymi w południowej Karolinie, wspinaczką na pięćdziesięciometrowe drzewo w Australii, czy jadącą osiemdziesiąt cztery kilometry na godzinę tyrolką w Szwajcarii. Dlatego wyruszyliśmy w dwutygodniową podróż po Polsce w poszukiwaniu właśnie takich atrakcji. W podróż wyruszyli z nami youtuberzy Kaluch i Wiki i wspólnie stworzyliśmy ranking dziesięciu najlepszych atrakcji z adrenaliną w Polsce. Oto i on. dziesięć najlepszych atrakcji z adrenaliną w Polsce.
Numer dziesięć.
Spływ przełomem Dunajca. Dwugodzinny spływ jedną z najpiękniejszych rzek w Polsce, pomiędzy wysokimi, wapiennymi ścianami.
Numer dziewięć.
Park trampolin w Katowicach. Tysiące metrów kwadratowych trampolin, na których można spełnić marzenia o lataniu.
Numer osiem.
Park linowy w Kątach Wrocławskich. Kilkuhektarowy park pełen lin, mostów i tyrolek zawieszonych kilkanaście metrów nad ziemią.
Numer siedem.
Paintball w Warszawie. Olbrzymia hala pełna przeszkód i pomieszczeń, w których można rozegrać emocjonującą bitwę.
Numer sześć.
Dom strachów w Krakowie. Labirynt pokoi wyjętych prosto z horrorów, w których z jedną lichą latarką trzeba odnajdywać klucze, żeby przedostać się dalej.
Numer pięć.
Escape roomy w Złotym Stoku. Trzy klimatyczne pokoje, w których trzeba rozwiązać serię zagadek, żeby wydostać się z tonącego statku, nawiedzonej kopalni czy tajemniczej biblioteki. Jedne z najlepszych escape roomów, w jakich byliśmy w Polsce.
Numer cztery.
Tyrolki w Złotym Stoku. Kilka kilometrów tyrolek lecących nad lasem i starym kamieniołomem. Tylko dla osób o mocnych nerwach.
Numer trzy.
Energylandia w Zatorze. Olbrzymi park rozrywki z rollercoasterami, młotami i dziesiątkami innych mrożących krew w żyłach atrakcji na światowym poziomie.
Numer dwa.
Tuba aerodynamiczna w Lesznie. Tuba symulująca skok ze spadochronu, w której przez kilka minut możemy poczuć się jak ptak.
I wreszcie numer jeden.
Terenowe pojazdy U T V w Kazimierzu Dolnym. Przejażdżka tymi niesamowitymi pojazdami po polach, rzekach i wąwozach daje olbrzymią frajdę i dużą dawkę adrenaliny.